Fali strajków, jaka zalała Polskę u schyłku P R L-u, dzisiejsza młodzież pamiętać nie może, lecz wiele wskazuje na to, że w ówczesny klimat wprowadzą wkrótce uczniów ich nauczyciele. Jak kraj długi i szeroki pracownicy oświaty szykują się właśnie do protestu. Nie ominie on także Legionowa.
We wszystkich szkołach odbyły się już referenda strajkowe i wynik tego referendum jest pozytywny, pomiędzy osiemdziesiąt a dziewięćdziesiąt procent za strajkiem. Jeżeli chodzi o przedszkola, to w czterech przedszkolach referenda się w ogóle nie odbywały, ponieważ dyrektorzy tych placówek nie przystąpili do sporu zbiorowego z uwagi na to, że nie funkcjonują w nich związki zawodowe. W pięciu przedszkolach referenda się odbyły, w jednym wynik był negatywny, w związku z tym też nie będzie przystępowało do strajku.
Demonstracyjne leżakowanie zapowiedzieli natomiast pracownicy miejskiego żłobka. Krótko mówiąc, poza przedszkolami numer jeden, trzy, sześć, dziewięć i jedenaście lokalną oświatę czeka lada chwila małe trzęsienie ziemi.
W Legionowie, jak rozmawiałem z nauczycielami, to jest duża determinacja do tego, aby uczestniczyć w strajku i nie podejmować pracy. My jako pojedyncze miasto, pojedyncza gmina nie jesteśmy w stanie zrealizować żądań związkowców. Musi się ta, to porozumienie, ta zmiana odbyć, zawiązać na poziomie ogólnokrajowym.
Tak czy inaczej sterników miejskiej oświaty wywołano do tablicy, ci zaś podjęli działania mające na początek uspokoić towarzyszące strajkowi nastroje.
Aktualnie dyrektorzy no, zostali zobowiązani do przekazania rodzicom informacji o wynikach tego referendum strajkowego i o tym, że istnieje zagrożenie, jeżeli chodzi o zabezpieczenie zajęć dla uczniów od ósmego kwietnia właściwie do odwołania, bo nie wiemy, ile strajk będzie trwał. No i jesteśmy już po jednym spotkaniu z dyrektorami. Kolejne spotkanie jest planowane na ten piątek i po zebraniu tych informacji będziemy podejmować decyzję, jakby co dalej będzie się działo w placówkach.
Dalsze ruchy związkowcy uzależniają od rozmów z rządem, ale trudno oczekiwać przełomu, skoro M E N już teraz mówi, finansowe żądania nauczycieli są nie do spełnienia. Obok wyższych płac protestujący domagają się między innymi ograniczenia szkolnej biurokracji i lepszych możliwości rozwoju zawodowego.
I ja oczywiście z jednej strony rozumiem i popieram to, że nauczyciele chcą lepiej zarabiać. Natomiast to, co mnie niepokoi, co nawet dwukrotnie osobiście, z czym zwracałem się do pana prezesa Broniarza, prezesa Z N P, to to, aby rozważyć zmianę terminu tego strajku, bowiem przeprowadzanie go w trakcie egzaminów gimnazjalnych, egzaminów e, e, na koniec ósmej klasy, w mojej ocenie jest niepotrzebnym e, stresowaniem uczniów i rodziców.
Na dodatek brzemiennym w skutkach. Realna jest bowiem sytuacja, że w jednych szkołach egzaminy się odbędą, a w innych nie. Wtedy absolwenci tych pierwszych wymarzone placówki dostaną na tacy, drugim zaś pozostaną rekrutacyjne resztki. Póki co ratusz zadbał jednak o zagospodarowanie młodym ludziom czasu, jaki powinni spędzić na lekcjach.
Przede wszystkim skupiamy się tutaj na uczniach klas starszych szkół podstawowej. W naszych instytucjach kultury oraz w arenie <clears throat> i chcemy zaproponować zajęcia dla chętnych dodatkowe, w których mogliby uczestniczyć. To byłyby różnego rodzaju warsztaty, projekcje filmowe, zawody sportowe czy też zajęcia sportowe. To jest taki element dla tych, którzy są już na tyle samodzielni, że mogą dotrzeć na te zajęcia i ten czas wolny, który będzie w wyniku strajku, spędzić w sposób zorganizowany i bezpieczny.
Gorzej sytuacja wygląda z maluchami. Urzędnicy twierdzą, że nie ma fizycznej możliwości zapewnienia opieki wszystkim przedszkolakom.
Będziemy zastanawiali się, szukali jakiegoś rozwiązania, utworzenia jakichś małych grup w tych przedszkolach, gdzie strajk będzie, ale to będzie takie rozwiązanie tylko dla, dla nielicznych osób, bowiem nie wszyscy pracownicy tych placówek strajk podejmą.
Biorąc pod uwagę termin protestu, intencje związkowców są jasne. Postawienie rządu pod ścianą. Trudno sobie przecież wyobrazić, że dopuści on do egzaminacyjnego paraliżu. Lecz na razie fakty są takie, że końcowe sprawdziany dla absolwentów gimnazjów i podstawówek stoją pod znakiem zapytania, bo zgodnie z prawem poza jednym zewnętrznym członkiem komisji mogą je przeprowadzać tylko nauczyciele zatrudnieni w danej placówce oświatowej.
Jeżeli te przepisy się nie zmienią, jest projekt takiego rozporządzenia, ale jeżeli na razie nie wszedł w życie, to będzie to bardzo trudne do, do przeprowadzenia i zorganizowania.
Dlatego w Legionowie wciąż liczą, że pierwszego kwietnia strona rządowa zaproponuje związkowcom coś, co ci zaakceptują i nie będzie to prima aprilis. Niezależnie od tego na czas strajku ratusz zapowiada mobilizację miejskich strażników. Ulice ma patrolować więcej funkcjonariuszy, szczególnie w godzinach, kiedy młodzież wylegnie na przymusowe wagary.